Witajcie sobotni przyjaciele, kolejny odcinek. Przyspieszamy dzisiaj i już jesteśmy przy winorośli. Zobaczcie, wielu z Was pyta w pytaniach, co robić, jak ciąć, czy już czas. Moi drodzy, tak, już można ciąć te winorośle, zobaczcie. Tutaj jest prowadzony w taki sposób, może nie, nieprofesjonalny, nie żaden gujo, ale po prostu ma to też swoje zalety, bo wtedy tych winorośli jest dużo więcej, tak? Ja je poświęcam na, na wino. To są ciemne, ciemna odmiana i bardzo dobra na wino. Oczywiście, gdyby było tych gron mniej, to tak zwane briksy, czy to nie briksy, tak się nazywa fachowo, dokładnie Wam nie powiem, ale ta, ta struktura cukrów jest troszkę słabsza, ale za to mamy dużo więcej winorośli. Więc taka nawet spełnia też rolę osłonową, więc myślę, że w większości na działkach też tak są prowadzone winorośle. Także pokażę Wam właśnie, jak taki rodzaj winorośli przyciąć. Lipiec to już czas, kiedy trzeba takie troszeczkę wstępne cięcia wykonać, ponieważ już jak widzicie niektóre te przewody, tak, już są tak długie, że po prostu idzie cała energia, zamiast w te tutaj zawiązki, tak, zobaczcie, jak ładnie zawiązały w tym roku, dobrze zapylone, dużo ich jest, bardzo się z tego powodu cieszymy, ale już jeżeli taki długi pęd idzie, to jest po prostu trzeba go uciąć, tak? Nawet tu nie wiadomo, gdzie jest grono. Zobaczcie, zasada jest bardzo prosta. Macie ostatnie grono, to nad tym gronem zostawiacie mniej więcej, ja to zawsze mówię, nie apteka, siedem osiem liści, tak. Dalej jest y, niepotrzebny ten pęd, skracacie. O, w ten sposób. I też jest wtedy bardziej, te grona są bardziej doświetlone. Tu szukacie po prostu takich długich wąsów, to jest najprostsza metoda. Tu jest gronko, tak, ostatnie. Raz, dwa, mniej więcej, trzy, cztery, pięć, sześć, o. I tu już możecie śmiało odcinać. Wtedy te wszystkie soki idą nie tutaj w te pędy, tylko w grona. Tu kolejny kandydat, tak, do przycięcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, śmiało tutaj już tniemy, tak? I zobaczcie, te, te duże liście w zupełności wystarczą, one wykarmią te grona, a te młode, po co ma iść cała energia, tak? I wtedy też te, te winogrono lepiej, ten winorośl lepiej wygląda, lepiej się prezentuje. Tu mamy kolejne grono. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie apteka, tniemy, tak? O. I wtedy i ładniej to wygląda. Bardzo prosty sposób. Po prostu patrzycie, gdzie są najdłuższe pędy. Tu jest bardzo długi pęd, właściwie bezproduktywny, tak. Śmiało go wycinacie. Tu kolejny. Już na to mamy czas. Tak, tniecie. A potem te wąsy nie wiadomo gdzie idą. Energia po prostu idzie w te pędy.
Zwróćcie uwagę, że już powoli zaczynają się tak zwane pasierby, ale ja ich jeszcze nie będę przycinał. Tutaj w kącikach rogów, w kącikach tutaj one, zobaczcie, powstają. Jeszcze nie czas na skracanie, jeszcze są za małe. One też pełnią swoją rolę, tak? One też dają energię potem. Kiedy te dolne liście już przestają asymilować, właśnie część z nich będzie przez te, przez te pasierby. Więc całkiem ich nie usuwajcie, jak urosną, ale po prostu trzeba ich skrócić za, za pierwszym liściem. I cóż, moi drodzy, tu jeszcze coś jest, ale tutaj to tylko zawiniemy, tak? Tutaj jest tak. Nie przesadzajcie z tym cięciem. Po prostu na razie robimy tylko takie cięcie e, wstępne, ale już ten winogron lepiej wygląda <clears throat> i po prostu cała siła będzie szła już w grona. To tyle, moi drodzy. Jeśli są pytania w komentarzach, zadawajcie. Każde pytania trudniejsze, łatwiejsze, na każde postaram się odpowiedzieć. Cześć!